Dzień dobry, witam w kolejnym odcinku GROUND-Ż. Zaczynamy. Dzisiaj na konferencji prasowej e, rzecznik rządu Adam Szłapka podał do wiadomości, że od momentu wprowadzenia e, tymczasowej kontroli granicznej na granicy polsko-niemieckiej i granicy polsko-litewskiej, e, czyli siódmego lipca, to minęło dwadzieścia dziewięć dni, skontrolowano pięćset trzydzieści tysięcy osób, z czego czternaście, czternaście osób zatrzymano jako pomocników e, nielegalnych migrantów, jako pomocników tym, którzy nielegalnie próbowali przekroczyć granicę. Prawie dwustu osobom za-, e, odmówiono wjazdu do Polski. Natomiast wczoraj na granicy polsko-niemieckiej skontrolowano dwanaście tysięcy osób, a na granicy polsko-litewskiej osiem i pół tysiąca osób. Z czego wczoraj odnotowano prawie sto pięćdziesiąt prób nielegalnego przekroczenia granicy. W tym roku deportowano dziewięćset dwadzieścia osób przymusowo oraz cztery tysiące dwieście czterdzieści cztery osoby dobrowolnie. Tak podał nam rzecznik rządu Adam Szłapka. Ja sobie trochę poszperałem w różnych danych i doszukałem się danych Głównego Urzędu Statystycznego, który podał, że tylko w pierwszym kwartale tego roku liczba przekroczeń granicy wyniosła sześćdziesiąt dwa miliony dwieście tysięcy osób, z czego trzydzieści pięć milionów osiemdziesiąt tysięcy osiemset osób to cudzoziemcy i to jest tylko pierwszy kwartał. Co daje nam około sześćset dziewięćdziesiąt jeden tysięcy przekroczeń granicy na dzień. Mówię tutaj o ogólnej liczbie przekroczeń, która się odnosi do tych sześćdziesięciu dwóch milionów dwustu tysięcy osób. I przypomnijmy, że były szef M S, M S W I A Tomasz Siemoniak siódmego lipca podał do informacji, że obecnie na granicy polsko-niemieckiej i polsko-litewskiej służy osiemset funkcjonariuszy Straży Granicznej, trzystu policjantów, dwustu żołnierzy żandarmerii i pięciuset wotowców, czyli żołnierzy Wojsk Obrony Terytorialnej. Wróćmy sobie na chwilę do tych danych. Adam Szłapka podaje, że my przez ten miesiąc, przez dwadzieścia dziewięć dni od momentu wprowadzenia tej skrupulatnej kontroli na granicy polsko-niemieckiej i polsko-litewskiej skontrolowaliśmy pięćset trzydzieści tysięcy osób. Wyłapaliśmy w tym przypadku dzisiaj sto pięćdziesiąt prób nielegalnego prze-, nielegalnych prób przekroczenia granicy, a według GUS-u codziennie w pierwszym kwartale Codziennie granicę przekraczało sześćset dziewięćdziesiąt jeden tysięcy osób. Więc albo pogranicznicy pracują przez dziesięć minut dziennie, albo Adam Szłapka wyssał sobie te dane z palca. Podałem tutaj dane, które podał były szef M S W I A Tomasz Siemoniak, czyli tych ludzi jest łącznie tysiąc osiemset teraz na polskiej granicy, ogólnie funkcjonariuszy na granicy polsko-niemieckiej i polsko-litewskiej. Co oznacza, że i przypominam, że granica polsko-niemiecka to jest czterysta sześćdziesiąt siedem kilometrów oraz pięćdziesiąt dwa przejścia graniczne, a granica polsko-litewska to jest, to są sto cztery kilometry i trzynaście przejść granicznych. I takich długich odcinków strzeże tylko tysiąc osiemset ludzi. Wszystko to oznacza, że granica polsko-niemiecka jest prawie cztery i pół raza e, dłuższa od litewskiej i przy tej skali możemy założyć, że na granicy polsko-litew-, polsko-niemieckiej służy około e, tysiąc czterysta siedemdziesiąt sześć funkcjonariuszy. Mówię tutaj w skali w odniesieniu do długości granicy, e, a na polsko-litewskiej trzystu dwudziestu czterech funkcjonariuszy, co w przypadku granicy niemieckiej daje nam jednego funkcjonariusza na trzysta osiemnaście metrów granicy, a na granicy polsko-litewskiej jednego na trzysta, na trzysta dwadzieścia metrów. I pojawia się pytanie. Adam Szłapka podaje, że my skontrolowa-, skontrolowaliśmy w miesiąc pięćset trzydzieści tysięcy osób. GUS podaje, że w pierwszym kwartale dziennie przekraczało granicę sześćset dziewięćdziesiąt jeden tysięcy osób. No i tutaj zaznaczę, że drogą lądową to jest około siedemdziesiąt dwa procent. Te dane się odnoszą do całej naszej granicy, ale nawet jakby, nawet niech to będzie sto tysięcy dziennie przekraczających przez granicę polsko-niemiecką i polsko-litewską, to my skontrolowaliśmy przez te skrupulatne kontrole graniczne tylko pięćset trzydzieści tysięcy osób. To albo strażnicy się obijają, albo Adam Szłapka po prostu kłamie. Przy tym wszystkim zaznaczmy, że to nie jest tak, że migranci przekraczają granice tylko przejściami granicznymi, bo tak nie jest. Istnieją również nieoficjalne przejścia graniczne. Są to stare mosty, którymi się migranci przedostają. Są to yy, płytkie wody, którymi oni przechodzą, więc to nie jest tak, że migranci idą na rympał przez przejście graniczne, bo to jest kompletnie bez sensu. Oni będą przekraczać tą granicę najróżniejszymi sposobami i w momencie, kiedy my mamy, załóżmy na granicy polsko-niemieckiej około tysiąc pięćset funkcjonariuszy, i mamy jednego strażnika granicznego na trzysta dwadzieścia metrów około, z czego duża część znajduje się na przejściach granicznych, to ja nie wierzę, że ci imigranci codziennie nie przechodzą przez tą granicę w setkach, jeżeli nie w tysiącach. Biorąc pod uwagę dane GUS-u, to tych ludzi naprawdę codziennie przekraczających nielegalnie granice mogą być setki albo tysiące.